Co ja chciałem powiedzieć? A, dobra. <laughs> Z cyklu kolejne statki przystanki. Dziś kolejna stacja, właściwie przystanek kolejowy, na którym pociągów za bardzo nie uświadczymy, chociaż może uświadczymy, czas pokaże. Jest to Kraków Sanktuarium. Kraków Sanktuarium znajduje się na linii z Krakowa, właściwie Podgórza, czy z, no, a bądź też Krakowa Płaszowa, właściwie to, do Skawiny, a dalej do Bielska-Białej, czy do Zakopanego. Obecnie jest w remoncie linia, więc za wiele pociągów tędy nie jeździ, ale standardowo zobaczymy wszystko, co należy zobaczyć. Czyli czy mamy wiaty, czy mamy toalety, czy mamy windy, czy mamy schody, czy mamy perony. No, zapraszam. No to zacznijmy od peronów. Perony mamy dwa. Pierwszy i drugi. Drugi obecnie w ogóle jest nieczynny, pierwszy jest trochę czynny, na które możemy wejść z dwóch kładek. Jedna jest tam hen daleko, tam hen daleko, tam właśnie jest, a druga to jest ta kładka, na której się znajdujemy. Aby tutaj wejść, możemy skorzystać z wejścia od świątyni handlu, lansu i bounce'u, czyli Centrum Handlowego Zakopianka, z zejścia na sanktuarium kogoś tam, zaraz się dowiemy kogo, <laughs> bądź też analogicznie z drugiej strony. Ciemno, pochmurnie, ale chociaż nie wieje. Pozdrawiam Kielce. Weszliśmy, a właściwie ja wszedłem, czyli moje nogi i ja, czyli razem weszliśmy na nową kładkę, więc sprawdzimy, czy zejdziemy schodami na jedyny czynny peron. Nie, nie zejdziemy. Schody są ruchome, dlatego że my się po nich ruszamy. Tablice kierunkowe wyświetlają coś wyświetlają, więc zobaczymy, gdzie my możemy przyjazdy. Czy coś tutaj przyjedzie? 12:01 będzie jechał pociąg, więc może go zobaczymy. Tak, a może i nie. Zobaczymy. Rysy z Zakopanego. Sprawdźmy, czy działa winda.
Oczekiwanie. Winda działa. Wchodzimy. Jak ładnie pachnie. Jedziemy na poziom 0.
Piętro 0.
I jesteśmy na piętro 0. Jesteśmy ja i moje nogi, przypominam. Perspektywa na ową kładkę, o której mówiłem. I sobie przejdziemy kawałek. Czy jest szansa, żeby wejść schodami ruchomymi? Się okaże za chwil kilka. A właściwie za minutkę, sekundę. 1, 2, 3. Nie. Schody mają ode mnie kciuka w górę. Znaczy to jest kciuk w dół. Czyli mają kciuka w dół. Wiaty. Wiaty są. Ja siedzę w pierwszej, mamy drugą, trzecią. Po drugiej stronie ulicy, kolejowej ulicy, czyli torów, mamy 1, 2, 3, 3 wiaty. Także wiaty nie najgorsze, gdyż chronią przed wiatrem, chronią przed deszczem, może nawet nie nagrzewają się jakoś strasznie. To też nie wiem, zobaczymy może latem. Ławeczki drewniane, bardzo przyjemnie można sobie usiąść, poczytać gazetę, a w wolnej chwili popatrzeć na jakąś budowlę i dach sanktuarium. Dołeczki i ochrona przeciwwiatrowo, deszczowo, atmosferyczna. Damy tak kciuk średni w górę. Rozkłady jazdy. Skąd dojedziemy do Krakowa Sanktuarium? Okazało się, że 12:01 to jednak bus odjazdy, a przyjazdy? Gdzie są przyjazdy? 12:01 jest to bus, ale o 12:12 jest jakiś inny pociąg, który kursuje tylko 31 grudnia. To chyba nim sobie nie pojedziemy. Dobrze, dokąd dojedziemy? Bielsko-Biała, Kraków, główny oczywiście Zakopane, Zakopane, Kraków, Zakopane, Bielsko, Żywiec, Sucha Beskidzka, Kraków, Kraków, Kalwaria Zebrzydowska, Lanckorona. Mówiłem już 50 tysięcy razy i 8, że jest to najdłuższa chyba stacja, w sensie nazwa. Wadowice, Zakopane. Tak, w większości są to busy. Chyba, akurat tutaj nie ma. Busy, busy. Dużo busów, co wynika z remontu owej linii kolejowej. Szkoda, pewnie nie zobaczymy żadnego pociągu, ale może chociaż zobaczymy autobus.
Z wieży widokowej nad dworcem rozpościera się całkiem przyjemny widoczek na tył supermarketu Carrefour. Carrefour z francuskiego znaczy skrzyżowanie. Nasz kanał, a właściwie mój kanał, bawi i uczy. Dlaczego cały czas używam liczby mnogiej? Może mam jakieś zapędy do czasu socrealizmu, gdzie mówiliśmy my obywatel. Nie. Może i tak być. Popatrzmy na wszystko z góry. No. Z góry też czysto. Coś dzisiaj krótko, bo właściwie nie ma tutaj za wiele nic do powiedzenia. Po pierwsze, minusy, kciuki w dół. Mam czapkę z daszkiem, bo myślałem, że będę słońce, ale nie ma. Znaczy trochę jest, ale głównie nie ma. W związku z tym, o, wypada mi słuchawka. Minusy. Niedziałające schody ruchome. Niedziałający peron drugi. Nie znalazłem toalet, chociaż z drugiej strony od poniedziałku do soboty i w kilka niedziel w miesiącu najprawdopodobniej można iść do marketu. Lokowanie produktu Carrefour, znaczy skrzyżowanie. Pamiętajmy o tym z francuskiego. Tam toalety są. Natomiast na przystanku owym nie ma. Plusy. Mamy windy, działają. Mamy schody nieruchome, działają. Mamy ławki, można usiąść i są czyste. Stacja generalnie jest dość czysta, ale pewnie to wynika z tego, że jest dworzec, przystanek. <laughs> Przystanek jest dość czysty, ale to pewnie wynika z tego, że jest za bardzo nieużywany i za bardzo nie wieje. Jest to też najbliższe miejsce, żeby odejść do sanktuarium. I tu uwaga, palec znaczy, że jest ważne. Stąd jest bliżej do sanktuarium niż z Krakowa Łagiewnik, innego przystanku, który może odwiedzę kiedy indziej. Więc nie wiem, czy jest kloc, czy nie jest kloc. Pewnie będzie można to ocenić dopiero jak wrócą pociągi. Sorry, że żadnego nie nagrałem, ale tu nic nie jeździ. Bida. Pozdrawiam.